Moi znajomi całe życie budowali dom, oszczędzali, ograniczali wszystkie wyjazdy, nawet ograniczali rodzinne imprezy, żeby nie stracić. Nie było na nic pieniędzy. Wykończyli dom i rodzina się rozleciała, ponieważ nie budowali relacji. Nigdzie nie wyjechali, bo ciągle praca. Proponowałem im rekolekcje albo jakąś oazę dla rodzin. Nie, proszę księdza, bo praca, bo pieniądze. Guzik z tego wszystkiego. Bo dzisiaj nie ma już tego domu, w który tak inwestowali, nie ma już tego samochodu, na który tak ściułali każdy grosz, a pozostał tylko smutek i żal, bo wszystko się rozsypało. Dom to przede wszystkim ciepło wzajemnych relacji, gdzie wszyscy znają się po imieniu i odnoszą się do siebie z szacunkiem. Nie ma co żałować grosza na budowanie relacji małżeńskich i rodzinnych. Nie ma co żałować grosza, żeby z dziećmi wyjechać choć na 2-3 dni albo na weekend nad jezioro czy pod namioty, gdziekolwiek, żeby zbudować relacje. Nie ma co żałować grosza, żeby wyjechać na rekolekcję czy na jakąś oazę, bo to jest inwestowanie w łaskę Bożą, w miłość, która się wtedy pomnaża. Dom to przede wszystkim ciepło wzajemnych relacji. Do takiego domu chce się wracać, za takim domem się tęskni. Taki dom przyciąga swoim ciepłem. A jaki jest nasz dom?